Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych ryb z prognozą na lipiec. Moje drogie ryby, ja mam zawsze taką intencję, aby dostarczyć Wam pomocnych informacji na nadchodzące tygodnie. Przyjrzyjmy się wspólnie, jaka energia w lipcu dla Was się pojawi. Co ważnego, na co y, powinniście, drogie ryby, zwrócić uwagę. Zobaczmy, co dla Was przyjdzie. Kochani, dzisiaj mam nowe karty Tarota, Tarot Anielska Mądrość. Y, bardzo mi się te karty podobają i w oparciu o nie będziemy robić odczyt. Dziesiątka buław. O! Dziesiątka monet, jakże przeciwstawna energia. Dziewiątka kielichów i piątka mieczy. Dobrze. Jestem ciekawa, czy oprócz tutaj zodiakalnych ryb są tutaj jedynki numerologiczne. Dajcie mi znać proszę w komentarzu. Natomiast widzę, drogie ryby, że Wy nie macie umiaru, bo mam tu informację, że część z Was pracuje naprawdę ponad siły, czuje się przygnieciona ilością obowiązków, które dźwigacie, bo dźwigacie nie tylko swoje obowiązki, ale też bierzecie na siebie za dużo i bierzecie nie swoje rzeczy. I teraz myślę, że lipiec jest takim miesiącem, który będzie Was zapraszał do tego, żeby zobaczyć swoje życie troszeczkę oczami obserwatora. I po pierwsze, zobaczyć, co nie jest wasze, czego jest za dużo, jakich obowiązków jest za dużo. Czy to są obowiązki domowe, czy to jest miejsce pracy, gdzie bierzecie na siebie nie tylko swoje obowiązki, ale i kolegów i nie potraficie odmówić. I wiecie co, tutaj jest zaproszenie do tego, aby szukać równowagi w życiu, żeby nauczyć się stawiać granice, nauczyć się mówić nie, bo inaczej nasze ciało będzie protestować. Mogą pojawić się problemy zdrowotne, które są głównie spowodowane przez sytuacje stresowe i obciążenie, przeładowanie. Wszystkie dziesiątki to są karty takich zamknięć i mam poczucie, że w lipcu u części ryb będzie dojrzewać taka decyzja do zmiany, do tego, żeby zwiększyć komfort waszego życia. Nie wiem, czy we wcześniejszych czytaniach też pojawiała mi się dla Was piątka mieczy. Natomiast piątka mieczy to jest zawsze dla mnie taka karta bycia w konfliktach. I to może dotyczyć i potęgować tą dziesiątką, dziesiątkę buław, bo to przemęczenie i stres, ten taki psychologiczny konflikt, który Wam towarzyszy, czy to w miejscu pracy, czy to w domu, będzie się odbijał, kochani, na Waszym zdrowiu. I to jest główna informacja, że w lipcu, moi drodzy, czas zwrócić uwagę na siebie, na spokój, na swój dobrostan i mm, zadbać o siebie, zaopiekować się sobą, wycofać energię z rzeczy, z sytuacji, ze środowiska, które Was drenuje. Kochani, karta spełnienia marzeń to jest przepiękna karta, dziewiątka kielichów. Popatrzcie, tutaj jest reprezentowana przez lampę i dżina. Myślę, że każdemu z nas by się taki osobisty dżin przydał, sprzydał, taki dżin, który spełni nasze życzenia, ale Wy jesteście na naprawdę dobrej drodze, więc czas zacząć marzyć, wysyłać intencje i mam nadzieję, że jak dla jak największej ilości zodiakalnych ryb, osób, które mnie teraz słuchają, przyjdzie realizacja jakiegoś marzenia. Każdy z nas marzy o czymś innym. Jedni marzą o zdrowiu, jedni marzą o powiększeniu rodziny, rodziny, ktoś marzy o nowej pracy i tak dalej. Natomiast, kochani, życzę Wam tego, żeby właśnie pójść w kierunku spełnienia i realizacji marzeń, zwłaszcza jeżeli to są takie zasiedziane marzenia, że coś odkładacie, odkładacie, bo zawsze coś jest ważniejsze. Spróbujcie zrobić dla odmiany tak, żeby pójść po swoje i poczekać, jak na to świat zareaguje. Dziesiątka monet. Dziesiątka monet to jest fantastyczna karta i słuchajcie, pojawia się ona przy wielu znakach zodiaku, przy wielu prognozach. Jest to też coś na kształt takiej informacji kolektywnej. Dziesiątka monet opowiada piękną historię bezpieczeństwa finansowego, budowania fundamentów, jeżeli chodzi o tutaj świat fizyczny, jeżeli chodzi o rodzinę, jeżeli chodzi o dobrobyt. To jest też karta, która może oznaczać otrzymanie spadku bądź taką gratyfikację finansową, której się nie spo-, nie spodziewacie. I to jest też karta, która zachęca do szeroko pojętej współpracy z rodziną. Ja wiem, że możecie powiedzieć, że z rodziną to się najlepiej wychodzi na zdjęciach i, i, yy, <laughs> i to trzeba stać w środku, bo inaczej nas wytną. Ale tutaj jest podkreślenie tego, że być może jest ktoś w rodzinie, z kim możecie, drogie ryby, nawiązać współpracę.
I jeżeli ktoś myśli właśnie o tym, żeby realizować jakieś swoje marzenia, to być może tym razem ktoś z rodziny będzie dla Was pomocny. Natomiast zatroszczcie się o siebie, bo energia lipca będzie sprzyjać temu, aby odpocząć, zadbać o siebie. Słuchajcie, no trzecia dziesiątka do kompletu. Dociągnę kart, trójka kielichów, as buław, ok. I królowa miecz. Super. Myślę, że część z Was w lipcu, drogie ryby, będzie podejmować bardzo rozsądne, mądre decyzje. Zwłaszcza jeżeli chodzi o wycofanie się z dziwnych relacji, które Wam nie służą. Być może macie środowisko kolegów, koleżanek, które Wam wisi na ramieniu i cały czas coś od Was chce i nie jest to sytuacja taka, która daje Wam równowagę i komfort. Natomiast to, co zwraca na moją uwagę, to są aż trzy dziesiątki, słuchajcie, w rozkładzie. Buławy, miecze i y, kielichy. Dlatego uważam, że dla części z Was przy, będzie to miesiąc przełomowy. Coś będziecie zamykać, coś będziecie kończyć. Dziesiątka mieczy podkreśla mi trudną sytuację, w której jesteście. Część z Was jest nie, w niebywale trudnej sytuacji, gdzie zostaliście poturbowani, poranieni. Doszło do wielu nieprzyjemnych sytuacji i czas najwyższy podjąć decyzję, bo wycofanie się z tej sytuacji to jest kwestia Waszej decyzji. Natomiast as buław mówi mi o inicjowaniu nowego początku. Przyjdą do Was pomysły, które będą się rodzić z takiej iskry, z takiej pasji, z takiej inspiracji i być może będziecie y, łączyć swoją pasję z zasobami Waszej rodziny i tutaj być może na tle zawodowym pojawią się nowe pomysły. I idźcie w to, kochani, idźcie, jeżeli to jeszcze budzi w Was pasję, budzi w Was taką, powiedziałabym, radość, taką, taką dziecięcą radość, bo mogą się pojawić pomysły, które będą warte realizacji. Natomiast, kochani, znajdźcie też czas na świętowanie w gronie rodzinnym. Być może pojawią się informacje i powody do świętowania. Mogą to być różnego rodzaju okazje związane z z imprezami, weselami, tego typu rzeczy. Albo też po prostu zdecydujecie się spędzać fajny, jakościowy czas z rodziną, z bliskimi i cieszyć się obecnością drugiego człowieka. Tak po prostu. Bez żadnej agendy, tylko po prostu pójdziecie yy, i będziecie korzystać z długich dni i krótkich nocy. Kochani, natomiast te trzy dziesiątki yy, to jest taki, jak to ładnie mówią, wake up call, czyli czas naprawdę zwrócić uwagę na to, co się dzieje w waszym życiu, ile was to kosztuje i czas podjąć decyzję, iść do przodu. Dajcie mi znać, drogie ryby, jak to z wami rezonuje. Z czym dotarliście już do, do, do takiego, do ściany właściwie. I mogą to być też, słuchajcie, już sytuacje zdrowotne. Ten cały stres, to napięcie manifestuje się już w ciele. Natomiast naprawdę uważajcie na osoby z waszego otoczenia, jeżeli chodzi właśnie przede wszystkim o miejsce pracy, o tak zwanych kolegów i zachowujcie tutaj dystans, podejmujcie dobre decyzje w tym kontekście, żeby się nie dać wciągnąć i zmanipulować. No dokładnie, czas uzdrawiania, sierp ubywający. Wasze zadanie na lipiec to jest przejść z tego trybu dziesiątki mieczy i buław do asa, czyli do nowego początku. Dać sobie czas, zostawić rzeczy, które Wam kompletnie nie służą, a wręcz przeciwnie, powodują u Was em, duży stres, duże napięcie, konflikty psychologiczne i zająć się tym, co budzi w Was radość, pasję, prowadzi do rozwoju. Zobaczmy, co z mojej talii kart, nieznana ścieżka. Kochani, w międzyczasie prośba do Was, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego nie robicie, a informacje na temat odczytów indywidualnych znajdziecie na końcu tego filmu. Zobaczmy, co dla Was, kochani. Na koniec jeszcze wezmę odpowiedź anielską i yy, zobaczymy, co ciekawego do nas przyjdzie. Natomiast tak, z nieznanej ścieżki skok kwantowy. To jest, kochani, informacja taka, że jesteście w stanie przekroczyć, yy, przekroczyć granice swojej obecnej rzeczywistości i poprzez decyzję y, wejść na inną linię czasową, zostawić to, co Was rani, to, co Was skrzywdzi i to, co nie pozwala Wam w nocy spokojnie spać, i zadecydować, że idziecie w kierunku poszukiwania siebie, spełniania swoich marzeń, budowania mądrych, zdrowych relacji i podejmowania decyzji w oparciu o swoje najlepsze dobro. Skok kwantowy, słuchajcie, to w ogóle pojęcie wzięło się z czystej fizyki. Elektron, który skacze z jednej powłoki walencyjną na drugą, robi coś takiego, co się nazywa skokiem kwantowym i przyjęła się ta nazwa w zupełnie innym też znaczeniu, bo skok kwantowy oznacza przejście z jednej rzeczywistości, z jednej częstotliwości w drugą. I kochani, aby to zrobić, to potrzeba nam zmiany w naszym polu elektromagnetycznym, czyli w tym, co czujemy, myślimy, w naszych przekonaniach. Więc jak uznacie, że nie jesteście już nic nikomu winni, możecie zająć się swoim życiem, swoim rozwojem, swoimi obowiązkami, a nie wszystkim wokół innych, wszyscy, a nie wszystkim innym wokół, to dokonacie takiego skoku kwantowego poprzez zmianę swojego systemu przekonań i tego, co macie wdrukowane w podświadomości. Natomiast tak, kochani, jeżeli macie jakieś e, ważne pytanie, które Was męczy, to przygotowałam tutaj karty anielskie, anielskie odpowiedzi i weźcie sobie teraz taki głęboki wdech i wydech. Po-, pomyślcie nad pytaniem, jakie macie, albo wskazówką, którą teraz potrzebujecie. I ja dla Was za chwileczkę wyciągnę jedną kartę z podpowiedzią, z odpowiedzią, a Wy mi koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak ta odpowiedź z Wami rezonowała i jakie jest Wasze pytanie. Natomiast nade wszystko słyszę tutaj, że jest potrzeba zadbania o siebie. Kochani, yy, przyszła odpowiedź, niewłaściwy moment. Jeżeli myśleliście, żeby coś zrobić teraz i nie byliście pewni, to poczekajcie, bo moment jeszcze teraz jest niewłaściwy. A na dnie mam w przeciągu kilku miesięcy. Czyli yy, należy się troszeczkę wstrzymać z tym, co chcieli, chcieliście zrobić yy, i powrócić do tematu w przeciągu kilku miesięcy. Taka odpowiedź do nas przyszła. Kochani, życzę dużo jakościowego czasu w lipcu, dużo słoneczka na niebie i w Waszym życiu. Wszystkiego dobrego. Zapraszam po więcej i jak zawsze do zobaczenia.
Strangers and the lovers in the highest heat of summer, talking mid-July. It was only for a weekend, it was hands we weren't keeping in sunset sky. No, moving on, moving in, no. Picket fence, wedding rings. No, we didn't stay together, know that it was for the better. We damn sure would've ruined it. Timeless, yeah, you and I, we were priceless, like sugar sweet Russian. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been honest. We'd never make it to August. We're heat of the moment. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been. Late nights over red wine, dancing in the daylight.